To jest bardzo częsta historia, którą słyszę i widzę. Jest partner, partnerka, niezależnie od jakiej strony, ale któraś strona została zaniedbana emocjonalnie w dzieciństwie. Mamo, tato, rodzina, nie było tam wsparcia emocjonalnego, nie było słów kocham, nie było przytulania, nie było bliskości. I poznaje partnera, partnerkę i widzi jego, jej rodzinę. Ogromne wsparcie, ogromna życzliwość, codzienne obiady, rozmowy i zachwyca się tym, zachwyca się tą rodzinnością. Wręcz wtapia się, bo też chce być przyjęty, też chce być w społeczności, też chce mieć taką rodzinę. Trwa związek, może czasem małżeństwo i zaczynają się problemy. Bowiem ta osoba, która miała taką piękną rodzinę, okazuje się, że jest tak z nią blisko, że zupełnie nie liczy się z partnerem lub partnerką. Nie bierze pod uwagę zdania, bardzo często spędza czas z rodziną, ciągle jeździ do tej rodziny, dzwoni, wisi całymi dniami na telefonie, potrafi kilka razy dziennie dzwonić. Nie rozmawia z partnerem, z partnerką, a poświęca czas swojej rodzinie. Zaczynają się problemy, bowiem partner, partnerka chce, żeby jednak ten związek był oddzielny, żeby budować, żeby też był ważny w tym związku, żeby nie było tylko tej rodziny, ale żeby była jedność, wzajemność. I zaczynają się jakieś nieporozumienia, kłótnie, bowiem partner czy partnerka nie bierze w ogóle pod uwagę zdania tej osoby w związku. Wszystko konsultuje z rodziną, czasem nawet kłótnie opowiada, dzieli się tym, co się dzieje w małżeństwie czy w związku, liczy się tylko i wyłącznie z opinią członków rodziny, członkowie rodziny się wtrącają, robią jakieś uwagi, oceniają, krytykują partnera, który wszedł do tej rodziny. I bardzo często niestety jest tak, że ten związek niestety się rozpada. Powiem, jest tak, że na przykład jest matka i córka, najpierw potrzebuje to dziecko bliskości, potrzebuje wsparcia, nie jest w stanie przeżyć bez rodziców, ale wraz z wzrostem to taka jakby linia się oddala, oddala i w pewnym momencie trzeba ją puścić i pozwolić dziecku, żeby ono żyło samodzielnie, tworzyło relacje, swoje dzieci. Natomiast kiedy nie zostaje odcięta ta pępowina. Kiedy dziecko nie zostaje odstawione od rodziców, wówczas zostaje w toksycznej relacji rodzinnej. Nie jest w stanie stworzyć związku, który będzie odrębny, gdzie będzie i miejsce na bliskość z rodziną, spotkania rodzinne, ale gdzie będzie oddzielność, oddzielna relacja.